Ty sobie z kiełbasą robisz?
Tak.
A ja chcę z powidłami, zrobisz mi?
No ci powiedziałam, że ci posmaruję, a później sobie smaruj. Czym chcesz.
Ale ja jedną ręką nie mogę smarować. Posmarujesz mi?
Przecież masz dwie. Ja nie wiem, dlaczego mówisz o jednej.
No bo jedną trzymam telefon.
Aha.
Kupiłem dziesięć słoików powideł.
Jak lubisz, to jedz.
I ogórków też dziesięć. Płaciłem cztery złote za powidła, drogo?
Nie wiem, ile kosztują w sklepie.
Proszę bardzo.
A ty z czym robisz?
No widać z czym. Z wędliną.
Ogórka dajesz czy pomidora dzisiaj?
Ogórka.
Ale surowego czy konserwowanego?
Nie, surowych nie kupuję, bo niedobre są. Nie wiem, gdzie je trzymają, ale kupisz, to później w domu gniją. I w lodówce trzymałam, i bez lodówki. Nie wiem, co tam, jak oni to przechowują. Ogórki są drogie, a jednocześnie nie będę kupowała czegoś, co później wyrzucam. No, z chrzanem dzisiaj sobie zrobię. Własnej produkcji.
Jaki skład?
Buraki, chrzan i cukier.
Bez octu?
Bez. A po co? Dlaczego ocet?
Babcia dodawała jeszcze ocet śliwkowy.
Może dodawała, ja nie mam octu śliwkowego, to dodawać nie będę. Masz.